Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam dziś na film pod tytułem Pozytywne niespodzianki. Jakie niespodzianki zmierzają w Twoim kierunku? I skupimy się na takich pozytywnych niespodziankach, dobrze? 1, 2 i to jest 3. Ok. Osoby, które wybrały jedyneczkę. Pozytywne niespodzianki. I teraz tak, tą Twoją pozytywną niespodzianką u Ciebie to będzie jakaś wewnętrzna przemiana w Tobie. Ty się będziesz zmieniać, Twoje emocje się będą zmieniać, ale też Twój być może również wizerunek zewnętrzny. Tutaj tym, co pozytywne jest, również pokazuje mi się dużo wewnętrznej radości. Będziesz potrafić, jedyneczko, cieszyć się z tego, co masz i okazywać tą radość innym, ale również sobie. To będzie takie szczere. Przyjdą do Ciebie jakieś wiadomości, coś się dowiesz, coś usłyszysz, ktoś Ci coś przekaże, ale to jest pozytywne, bo to spowoduje w Tobie taką chęć do działania. Jeżeli Ty oczekujesz na jakieś wiadomości, na jakieś wieści ważne, to one do Ciebie przyjdą i to da Ci taką energię, dostaniesz takiego kopa energetycznego do działania. U niektórych z Was, jeżeli jesteś osobą poszukującą kogoś do związku, do relacji, tą niespodzianką może być romans, zauroczenie się kimś. Do niektórych z Was w tej karcie cesarza może przyjść partner docelowy. Tutaj też te karty mówią, że w Was rozbudzi się taki ogień do działania. Być może, nie wiem, jesteś osobą, która pracuje z energią kundalini. Być może tutaj ten ogień się pokazuje, coś tutaj się rozpali, coś tutaj się uwolni. Mocne też uziemienie widzę u niektórych z Was, takie trzeźwe, oczywiście kolokwialnie mówiąc, Takie trzeźwe stąpanie po ziemi mi się tu pokazuje. Takie wyjście z tego wyimaginowanego świata, bo być może do tej pory co niektórym z Was, na pewno nie każdemu, mogły towarzyszyć takie wizje, takie wymyślone, takie marzenia, trochę nierealne. I ja mam tutaj wrażenie, że w końcu u tych osób, u których ciągle gdzieś tam dominowały te marzenia, te wizje, ale one takie nie do końca były realne w możliwości do szybkiego spełnienia się, to tutaj pokazuje mi się takie mocne uziemienie, takie mocne bycie w energii w tu i teraz, takie mocne poczucie i pewnym siebie. Ty poczujesz się taką osobą pewną siebie. Coś tutaj też zacznie się stabilizować w energii finansowej. Tak to poczułam. Jeżeli masz problemy z dzieckiem, z młodą osobą, no to karty pokazują tutaj też, coś zacznie się tak jakby wyjaśniać, uzdrawiać. Co tutaj jeszcze? Wielu z Was wyjdzie z jakiejś takiej klateczki mentalnej, z jakiegoś takiego narzekania, czarnowictwa, z jakichś takich trudniejszych myśli. Być może są tu osoby, które wprowadzały się w stan bycia ofiarą w życiu. Będziecie z tego wychodzić. Przychodzi do Was jakaś obfitość. U niektórych to może być typowo czysta obfitość finansowa, u innych natomiast z Was to może być jakakolwiek inna obfitość. Właśnie ta radość wewnętrzna, te takie spełnienie się w życiu, ta taka nadzieja, że Twój los odmienia się, że Ty się zmieniasz, że Ty bardziej czujesz się osobą pewną siebie, niezależną, odważną. Tutaj to o to chodzi. U niektórych z Was też pokazuje mi się dar jasnowidzenia, więc tutaj jasnowidzenie, jasnosłyszenie, jasnoczucie, dary, talenty. Tutaj będą się takie sprawy aktywować. Do panów może przyjść kobieta z przeznaczenia. Jako niespodzianka. I co tutaj jeszcze? Wychodzisz z braku energii. Będziesz wychodzić z braku energii. Coś sobie zaplanujesz i będziesz się tego trzymać i realizować ten swój plan. Bardzo mocna, silna motywacja w tobie będzie do działania. No i idą do ciebie pochwały. Ktoś ciebie pochwali za to, jak wyglądasz, za to, jak się zmieniłaś, za to, jaką przemianę przeszłaś, jedyneczko, na płaszczyźnie emocjonalnej czy jakiejkolwiek innej. A pod spodem talii jest tutaj energia, faktycznie jest możliwość zakochania się i ja to Wam tutaj zostawię. Bycia osobą zakochaną w kimś, w sobie, bycia przez kogoś kochaną. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. Pozytywne niespodzianki. Jakie tu zmierzają do Ciebie, dwójeczko, pozytywne niespodzianki?
Bardzo fajna energia, bo przede wszystkim mam wrażenie, że u niektórych z Was będzie zmieniać się na pozytywne energia finansowo-zawodowa. Idzie tu jakiś ruch w tym temacie. Niektórzy z Was będą wychodzić z jakiejś takiej stagnacji, zastoju, deficytu, poczucia takiego braku, braku finansów, braku pracy, takie bycie w takiej energii zubożenia, narzekania wewnętrznego, zamartwiania się. To gdzieś odchodzi, to gdzieś się kończy. Także ja tutaj widzę, że tymi niespodziankami pozytywnymi, tą niespodzianką pozytywną może być praca, nowa praca, lepsza praca albo lepsze pieniądze, lepsze docenienie w pracy, zauważenie w pracy. U Ciebie też niespodzianką może być spełniające się małe, drobne życzenie, takie wykreowane, wyśnione, przyciągnięte przez Ciebie do swojego życia. I ja tutaj to tak mocno poczułam. Co tutaj jeszcze warto by było wspomnieć? U niektórych z Was może coś się tak jakby zakończyć, ale to będzie bardzo dobre, bo na tym, co się będzie kończyć, zaraz będzie powstawać coś nowe, tak? Czyli niektórzy z Was mogą wyswobadzać się z jakiegoś starego schematu, ze starego ograniczenia, puszczać coś w swoim życiu albo kogoś. Może tutaj też nawet chodzić o jakiś związek, relację. Coś się będzie energetycznie oczyszczać, uzdrawiać jakaś energia w Twojej przestrzeni, w Twoim życiu po to, żeby za chwilę przyszło coś nowego, coś świeżego. Niespodzianką u Ciebie będzie też jakaś gościna, jakieś powody do świętowania, spotkanie się z kimś, świętowanie, biesiadowanie, przebywanie w fajnym, doborowym towarzystwie. I komunikacja u Ciebie też jest wskazana. Jeżeli jesteś osobą, która pracuje słowem, mową, być może, no nie wiem, pracujesz poprzez rozmowy z ludźmi, czy zajmujesz się magią, dywinacją, ezoteryką, to tutaj karty pokazują, jest jakiś wzrost dochodów, więcej klientów, jakieś zadowolenie, uznanie w otoczeniu, ale też widzę u Ciebie taką przemianę w Tobie. Z takiej troszeczkę bardzo wrażliwej, zakompleksionej, zahukanej, zamkniętej w sobie osoby przeistaczasz się w kogoś otwartego, odważnego, pewnego siebie, dzień i noc, ogień i woda. Takie tutaj dałabym porównanie. U niektórych z Was niespodzianką też może być jakiś wyjazd gdzieś.
Co tutaj jeszcze karty chcą powiedzieć? Wychodzisz z jakichś blokad, jakichś takich blokad, które sama sobie narzucałaś, narzucałeś. Zaczniesz coś bardziej widzieć, czuć, bo do tej pory czegoś mogłeś czy mogłaś nie widzieć. Niespodzianką tu będzie odbudowa energii w Tobie. Może Twoje trzecie oko się otworzyć. Tutaj mogą się dary i talenty aktywować. Bardzo dobre pomysły będą Ci do głowy przychodzić. Bardzo dobra intuicja, ale u niektórych z Was też pokazuje mi się niespodzianką może być jakiś romans, jakaś tutaj taka właśnie sytuacja z drugą osobą w tle i tutaj chodzi o jakieś takie zbliżenie damsko-męskie. Być może niektórzy z Was poczują w sobie moc wiedźmy, czarownicy. Jaka tu jeszcze niespodzianka idzie? Tak, no w związku coś. Co w związku? W rodzinie, w związku, w relacjach międzyludzkich. Coś tu będzie się stabilizować, coś tu będzie się uzdrawiać, coś tu będzie się zmieniać. Niektórzy z Was, jeżeli są osobami wolnymi, samotnymi, samotność dokucza, możecie wejść w związek, w relacje i przede wszystkim Wasza kreatywność będzie no na wysokim poziomie. Wszystkiego pięknego Wam życzę. Trójeczka. Pozytywne niespodzianki. Jakie tutaj dla trójeczki? Dwie karty, ok. Niech będą. Trójeczko, u Ciebie tak, przede wszystkim rusza energia, energia finansowa, energia zawodowa. I teraz tak, jeżeli jesteś osobą, która jest bez pracy, przyjdą jakieś dobre wieści i będziesz mogła sobie zarobić, dorobić, wykonać jakąś usługę i ktoś Ci za to fajnie zapłaci. Jeżeli na przykład jesteś w jakiejś relacji i Twój partner ma problemy gdzieś finansowe, jakiś zastój w pracy, brak pracy, przestój finansowy, to karty pokazują u Twojego partnera, tą niespodzianką dla Ciebie i dla niego jest, że energia ruszy. Dostanie jakąś wiadomość i coś tutaj z pracą pójdzie naprzód, coś tutaj ruszy, tak? Przede wszystkim, co tutaj jeszcze jest dla Ciebie jako niespodzianka, co karty chcą Ci powiedzieć. Jeżeli do tej pory gorzej się, trójeczko, czułaś, być może towarzyszyły Ci jakieś choroby przewlekłe, które były tylko zaleczone, ale nie wyleczone. Inaczej, jakaś choroba, która była zaleczona, niewyleczona, weszła w stan przewlekły, Poradzisz sobie z tym. Jeżeli tu jakieś podziębienia, przeziębienia, jakieś grypy, coś w tym stylu, wyjdziesz z tego. Jeżeli się już martwisz, że to tak długo się ciągnie, że to Ciebie tak wymęczyło, to ta niespodzianka idzie w końcu do Ciebie i lepiej się poczujesz. Powiedziałabym też, że u Ciebie również coś się będzie zmieniać bardzo mocno. Jakiś etap w życiu, jakaś pewna struktura, pewien schemat, pewna myśl, pewne działanie. Coś dobiega końca, coś się zamyka po to, żeby do Twojego życia przyszło coś innego, coś nowego. Możesz być też osobą, która zostanie obdarowana czymś. I to ta niespodzianka właśnie będzie. Być może miłym słowem, jakąś życzliwością, prezentem, upominkiem. Być może to będzie drobnostka, błahostka, a jednak dużo będzie znaczyć. Przede wszystkim też widzę u Ciebie, że poczujesz taką potrzebę w sobie, żeby wziąć swoje zdrowie, swoje samopoczucie we własne ręce i wypracować sobie lepszą kondycję. I to będzie ta niespodzianka. Być może jakaś aktywność fizyczna, ruch, inny styl życia, jakaś dieta, cokolwiek to będzie takiego, co spowoduje, że dzięki Twojemu wypracowaniu osiągniesz to, co Ci się od dawna marzyło. Także u wielu z Was tą niespodzianką to będzie taki powrót energii życiowej. Powróci do Ciebie energia życiowa. Dużo wewnętrznej radości, zadowolenia, tej wdzięczności również tutaj widzę, ale przede wszystkim jakieś finanse, jakaś praca u Ciebie, być może u Twojego partnera, coś tutaj energetycznie pójdzie naprzód. Jakie tu jeszcze niespodzianki idą do trójeczki? No będziesz w energii takiej obfitości, radości, spełnienia i dużo pracy, dużo zleceń, dużo pracy, no i dobre finanse, dobre pieniądze, dobra praca. Praca, zmiana pracy, dobra praca, super wiadomości odnośnie właśnie finansów i Ty jesteś taką osobą zapracowaną, ale szczęśliwą. Ty lub bliska Ci osoba Twemu sercu. I jaka tu jeszcze niespodzianka idzie, pozytywna, do trójeczki. Dowiesz się, kto jest Twoim sprzymierzeńcem, kto jest Twoim wrogiem, będziesz stare sprawy zamykać, będziesz wyznaczać sobie nowe cele, nowe ścieżki i bardzo, bardzo dużo w Tobie będzie takiej odwagi do działania. Bardzo dużo w Tobie będzie takiej siły. Od pewnych spraw się zaczniesz odwracać, od pewnych osób się zaczniesz odwracać. Nieważne, czy to będzie rodzina, czy to będą 20-30-letni przyjaciele, czy to będą jakiekolwiek inne osoby, które uważałaś za kogoś godnego zwierzenia się. Tu będziesz robić porządki i to z taką lekkością do Ciebie przyjdzie, z taką błogością. I tą niespodzianką u Ciebie będzie też, mam takie odczucie, mam takie wrażenie, wyjście z jakiegoś trudniejszego czasu, takiego wymagającego czasu, który doświadczył Ciebie I to może tyczyć się Twoich myśli, emocji. Tutaj jakaś transformacja będzie zachodzić i tego Tobie życzę. Wszystkiego pięknego.